Siema kochani, tu Kermit z Permakultury. Spotykamy się po raz drugi i chciałem Wam pokazać coś innego. Zeszłym razem robiliśmy wermikompostownik, a dziś chciałem z Wami porozmawiać o trawie pszenicznej. Trawa pszeniczna ma kilka zastosowań. Można ją przede wszystkim spożywać w celach leczniczych. Zawiera bardzo dużo witamin, zawiera witaminki B, A, C, E, zawiera mnóstwo minerałów, takich jak wapń, potas, sód, magnez, więc jest zdrowa. Przede wszystkim zawiera chlorofil, więc jest ogromnym źródłem chlorofilu, który na nasz organizm ma bardzo pozytywny wpływ przede wszystkim na układ krwionośny, bo zwiększa dostępność tlenu poprzez zwiększenie ilości czerwonych krwinek w organizmie. I bardzo dużo ludzi spożywa trawę pszeniczną. W naszym przypadku jednak jest ona wykorzystywana zupełnie inaczej. My używamy trawy pszenicznej dla naszych kur. Jest to bardzo fajna rzecz, którą one sobie lubią zjeść. Ta już jest dla nich troszkę za duża, więc tą właśnie użyliśmy dla nas. A jak ją użyliśmy? Pokażę Wam na końcu filmu. Żeby zwiększyć oglądalność i żeby zapewnić sobie, że obejrzycie to do końca, to obiecuję Wam, że na końcu filmu na wizji puknę moją żonę. Więc, a właściwie puknę się z żoną. Więc oglądajcie do końca. <laughs> Ania troszkę ciężko przyjmuje tą informację. Słuchajcie, więc co chciałem Wam powiedzieć? Chciałem Wam powiedzieć, jak się uprawia trawę pszeniczną, po co i przede wszystkim w jaki sposób to zrobić, żeby to było fajne i ekologiczne. Mm, wiele osób, to, to nie jest nic trudnego, wystarczy wziąć nasiona pszenicy. Nasionka pszenicy, już do Was idę. Ach, nasionka pszenicy mamy zawsze, zawsze w domu, ponieważ jest to jeden z głównych składników diety naszych kurek. Takie nasionka y, wrzucamy do wody y, i moczymy dwanaście godzin, można całą dobę, y, i można je y, zamoczyć, tak aby zebrały dużo wilgoci, one wtedy zwiększą swoją objętość dwu-, trzykrotnie. Wielu ludzi w tym momencie wsadza je do, wysypuje je do takich pojemników, można wysypywać na gazie. Są przeróżne sposoby. Ważne jest, że takie nasionka następnie trzeba trzy cztery razy na dobę zwilżać wodą. Czyli tak naprawdę trzeba przepłukiwać, yy, odstawiamy i one się muszą być odsączone. To nie może być, ta woda nie może stać, ale nasionka muszą być cały czas wilgotne. Wtedy ta trawa będzie po kolei wyrastała. Yy, I to jest fajny sposób, z tym, że tą wodę cały czas się wylewa. My, my, no my u nas stworzyliśmy sobie w domu coś takiego jak wieża pszeniczna.
która służy jako swoiste perpetuum mobile, jak to w permakulturze chodzi o to, żeby coś trwało permanentnie, w związku z czym wykorzystujemy tą technikę także w domu. I stworzyliśmy sobie permawieżę, która nawadnia wszystkie, całą naszą pszeniczkę, pszeniczną trawę. Powiem Wam, jak to działa. Generalnie idea jest prosta. Chodzi o to, że cykl życia trawy jest taki, który można zobrazować tutaj. Od wysiewu trzy dni później są mniej więcej, jest wzrost mniej więcej dwa do trzech centymetrów, pięć, sześć, siedem centymetrów to jest dzień szósty, potem to jest dzień dziewiąty, jest mniej więcej taka. Ta już ma około dziesięć dni, jest już troszkę za stara, więc nie za bardzo się już nadaje. Nasze kurki jedzą ją mniej więcej w takim, w takim momencie. Kury jedzą mniej więcej połowę takiej trawy na jedno karmienie. W związku z czym co trzy dni, dokładając sobie nową tackę, zapewniamy sobie stały dostęp trawy pszenicznej dla kur właściwie bez przerwy. Więc to jest takie swoiste perpetuum mobile. Co jest fajne w tej prostej konstrukcji, że idea oszczędzania wody. Nie, nie w każdym tackę nie przepłukujemy wodą, nie wylewamy tej wody, tylko co pięć, sześć, siedem musicie obserwować, jaka jest wilgotność, żeby, żeby roślinki, żeby, żeby trawa tutaj nie zgniła. Podlewamy sobie to, wykorzystując tą samą wodę do podlania wszystkich tacek. Taka konstrukcja z pochyłymi tackami i dziurkami sprawia, że jest to możliwe. Słuchajcie, po prostu co pięć sześć godzin wykonujemy taką czynność. I jak widzicie, podlewana jest kolejna tacka, kolejna, kolejna i woda spływa na sam dół. Następnie wykorzystujemy tą samą wodę i w ten sposób całe nasze perpetuum mobile działa bezustannie, oszczędzając wodę i zapewniając nam trawę dla naszych kur non-stop i każdego dnia świeżą w takim, w takiej fazie wzrostu, jaka nas interesuje. Wykonanie czegoś takiego jest banalnie proste. Na szybciutko Wam to pokażę, bo nie chcę, żeby ten film trwał bardzo długo. Potrzebujemy parę narzędzi, do tego potrzebujemy patyczki. My tutaj mamy, co my tutaj mamy? Wierzbę energetyczną. Z tego właśnie wykorzystaliśmy trochę takich patyczków, jakiś kawałek drewna na podstawę.
Sekatorek, żeby przyciąć jak należy. Taśma, aby wymierzyć sobie wysokości. Ja stosuję różnicę pomiędzy jedną a drugą częścią tacki dwa centymetry. Można ją sobie zwiększać, zmniejszać, zależy od tego, jak dużo ziarna wysypiecie, jak szybko chcecie, żeby opadało. Ziarno warto wysypać w taki sposób, żeby miało pomiędzy zero przecinek siedem milimetra a centymetra wysokości. Wtedy jest tego ziarna na tyle, że trawa jest gęsta, ale nie, nie gnije. Więc taki, taki my mamy sposób na to. Tutaj jak widzicie, ta woda jest brudna. Tym się nie przejmujcie, no ona po prostu taka jest, bo wypłukuje mm, części tutaj z tych mm, nasion. I, ja, i my używamy takiej, takiej wody po raz kolejny. Dzięki temu pół litrem wody jesteśmy w stanie gospodarować przez dwa trzy dni, zapewniając cały czas wilgoć naszym plonom. Potrzebujemy wkrętareczkę, żeby e, zainstalować patyczki w, w desce. Nienawidzę zdrobnień, a zdrobniam cały czas, przepraszam Was. Gumki, recepturki, bardzo lubię, można je wykorzystywać na różne sposoby. Nóż i ewentualnie to, co jest ważne do tacek, jak wygląda konstrukcja tacek. Tacki z jednej strony muszą mieć dziurki, aby woda, przelewając się przez taczkę, tackę spływała w dół i przelewała się do następnej. Dziurki muszą być po przeciwległych rogach. Te dziurki oczywiście ja robię tak samo, jak robiłem w wermikompostowniku, czyli wypalarką na ciepło robię dziurki. Możecie podgrzać gwoździka na kuchence. Można też wiertarką, akurat w przypadku tej tacki ona nie pęka, można też wiertarką zrobić y, otwory. Takie, żeby nasiona nie wyleciały na drugą stronę, ale żeby woda leciała, czyli jakieś trzy milimetry jest, jest ok. Trawa pszeniczna, nie wiem czy wspomniałem, jest ze zwykłej pszenicy. To nie jest żadna filozofia, to nie jest coś, co musicie kupować w sklepach z ekożywnością za potworne pieniądze, za woreczek. Jest to zwykła pszenica i tak naprawdę od rolnika, który uprawia ekologiczną pszenicę, możecie kupić ogromny wór za bardzo małe pieniądze, więc nie dajcie się naciągać. To jest zwykła, traw-, zwykła yy, pszenica w początkowej fazie wzrostu. Jak robimy? No robimy prosto. Słuchajcie, zmierzymy sobie mniej więcej e, patyczki, tak żeby dało się je zainstalować. Moje patyczki mają średnicę jedenaście milimetrów. jedenaście milimetrów. W związku z czym wiertło dziesiątka jest jak najbardziej w porządku. Zachowujemy kąt prosty. Tutaj wiercę przykładowe dwie.
Znowu nawrócę jak na poprzednim filmie. Dwie dziurki. Będzie ok. Aby zainstalować je, aby były stabilne, troszkę podcinam. Strasznie mnie razi światło. Troszkę podcinam. Ok. Druga. Ta nawet wchodzi. Widzicie, w jaki sposób zapewniam sobie, że, że te e, druciki, te poprzeczki nie spadają i trzymają się na odpowiednim poziomie? W taki, że odmierzam wysokości, załóżmy, że jest to dwanaście milimetrów i wycinam takie zęby. Ok. Jak już mamy takie zęby, zainstalowana mniej więcej w tym miejscu poprzeczka, ona się będzie trzymać, jeżeli ją dociśniemy. Do tej konstrukcji akurat użyłem gumek recepturek, bo tu nie ma, nie ma dużej wagi. Natomiast w podobnej konstrukcji, tylko w tackach prosto, zrobiliśmy sobie rozsadnik, gdzie wysiewamy nasionka roślin, które będą w ogrodzie. Ostatnio wysiewaliśmy cebulę, por i paprykę. I tam te pojemniki są równo jeden nad drugim, natomiast one są wypełnione ziemią, więc są już bardzo ciężkie i jeżeli byśmy zrobili to tak, jak teraz Wam pokażę, na samych gumkach recepturkach, to one spadały. Wtedy można to docisnąć gwoździkiem. Ale do tej akurat konkretnej konstrukcji wystarczą gumki recepturki. Montuję to w ten sposób. Wkładam gumkę na patyczek i robię tylko magiczne hop. Na drugi patyczek i robię tylko magiczne hop. W taki sposób w zupełności wystarcza, aby poprzeczka się trzymała i cała taka konstrukcja była wytrzymała. Więcej nie będę robił. Oczywiście używamy sekatora, żeby przyciąć sobie na taką wysokość, jaką potrzebujemy. Nie będę Was więcej męczył, bo to jest cała wiedza, która jest Wam potrzebna do tego, żeby fajnie wykonać sobie permakulturową e, wieżę Do trawy pszenicznej lub do jakiejkolwiek formy uprawy, bo w ten sposób można sadzić kiełki i inne rzeczy. No i co? To było na tyle. Mam nadzieję, że będziecie wykorzystywać tą wiedzę dla siebie. Jeśli hodujecie kury, to w tej formie, a jeżeli dbacie o swoje zdrowie, to w formie soku. I teraz chciałbym Wam pokazać gotowy produkt. Dawka, o właśnie o tym nie mówiłem, dawka dla zdrowotności to jest trzydzieści mililitrów dziennie, aby nam ten soczek służył. Można go zrobić albo w, w sokowirówce, na tą wolnoobrotowej, wtedy jest bardzo gęsty, ale potrzebujecie mnóstwo trawy na taki kieliszek. Żeby zrobić taki kieliszek w wolnoobrotówce, potrzebowalibyście, podejrzewam, dwie lub trzy pełne takie tacki. Natomiast żeby uzyskać pełnowartościowy sok, wystarczy zużyć połowę takiej tacki. Ja je tnę na małe elementy, podlewam odrobiną ciepłej wody i blenduję w blenderze, a następnie odci- odciągam ten sok. Więc w takim razie dwie rzeczy do zrobienia. Po pierwsze podziękować Wam i wypić Wasze zdrowie, a po drugie na wizji puknąć moją żonę. Żono, pukamy się. Zdrówka, subskrybujcie, czy jak to się tam mówi, nie mam pojęcia. I widzimy się w następnym filmiku. Na razie, hej. Ojejku! Tak jak się spodziewałem, pewnie każdy z Was, jest to po prostu niedobre, ale zdrowe. Trzymajcie się, hej!